Cześć, jestem Łukasz i witam Was w nowym filmiku na moim kanale. W tym dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mam A dwadzieścia i niedługo ukaże się. Miałem w tamtym odcinku wam pokazać listę, więc teraz wam pokażę listę. Mm. Widzicie? Na razie tyle, dwa tysiące dziewięćset czterdzieści siedem. Dużo mi brakuje, bardzo dużo. Ale to nic, ale w tym odcinku naprawdę zobaczycie, nawet nazbierałem na K W jeden. Dobra, to nie jest aż taka gorsza, gorsza mapka, myślałem, że gorsze będzie. Yy, także zaczynamy, lecimy. Dobra, i którędy tutaj jechać? Dobra. Dobra, on leci ze mną, to ja pojadę z nim. Żeby ich od tyłu wziąć. Nie wiem, bo reszta tu pojedzie. Tu, a reszta tam. I to tak jest. O, K W jeden, to samo co ja będę miał. To jest o taki coś. To samo co ja będę miał. To jest czołg ciężki, naprawdę fajny czołguś. Yy, mocny pancerz, yy, w ogóle wszystko praktycznie. Jeżeli yy, wam się spodobał oczywiście ten odcinek, to zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem. Yy, subskrybuj mój kanał. I polecam mojego nowego Instagrama, tam się nazywam Wilczyński pięć zero osiem. Coś tam to jest stylu, jeszcze wam pokażę na koniec filmu. Także koniecznie zapraszam, wbijajcie. Dobra, ja mam pomysł. O, ja mam pomysł. Pojadę tam od tyłu, widzicie? P Z cztery D, pojechał tam od tyłu i my ich od tyłu weźmiemy, tylko żeby oni się nie kapnęli, nie? A dwudziestka też jest mocny, fajny. Kurczę, dwie Matildy stoją. Nie przebijemy pancerza, chyba że staniemy za tym rusz, na tym, za tym, o, to chyba nas nie wykryje, a mi się wydaje, że nie powinien wykryć, bo się kim innym zajmie tak naprawdę. Ja wam yy, naprawdę, o Jezu, o Jezu. Prawie pół H P mi zabrał, dobra, ja się cofnę. Czekajcie, bo tu się niebezpiecznie robi. Przejadę, kontrolujemy. Matilda, jak mnie zabije, to już koniec po mnie, oczywiście. A mam. Dobra, my we dwójkę to nic nie weźmiemy, tylko że to jest kurczę ciężki czołg. Fajny, mocny, silny.
Kurczę, poczekajcie, bo mam tutaj problem wielki duży. Nie, no znowu po mnie. Heterka mamy, heterka, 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 heterka.
Tym go nie pokonamy.
Ma przebite pancerze, o Jezu, o Jezu, ja mam tu przypał, mam tu przypał, mam tu przypał. Heterka.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
Przebiłem mu pancerze, chyba, że to jest piąteczka, piątka jest bardzo silna. Tak mi się coś wydaje. Ja tu mi się wydaje, że ja tu zginę pierwszy ostatni, bo Matilda może mnie od tyłu wziąć. O, proszę, widzicie?
Do licha. Nie przebiliśmy pancerza. Niezły strzał.
Dostał, ale już mnie zabili, Matilda już mnie dorwie. O, czemu Matilda taka? No i zabili mnie. Wiedziałem, dobra, wyjdziemy. W międzyczasie wam pokażę mojego yy, Instagrama, bo mam na drugim telefonie, w którym nagrywam oczywiście. Misterek tak w bitwie jest. To zapraszam was na mojego y, fajnego TikToka. Y, co ja mówię? Instagrama. Instagram, Instagrama. To jest tak dokładnie z małej. Wbijajcie. I wstawię oczywiście później jakąś fotę, żebyście mieli y, co oglądać, chociaż bo to tak naprawdę nie ma nic na tym Instagramie na razie. Jest to tylko, widzicie. Dobra, wracamy do World of Tanks. Dobra, mam. Drugą bitewkę zagramy. Kurczę, przegrałem, no byłem pewny. Wiecie, co jest najgorsze w tym? Że y, jak zawsze jest bitwa i wychodzisz od razu z bitwy, nie ma czołgu, musisz czekać. No ale wiecie, no tak to jest, że... O, tutaj też jest na, nawet spoko mapka, tylko trzeba dobrze się kryć. Widzicie, ale w... taką lufę ma, taką sobie. O. Lecimy. Zawsze trzeba w jakimś kąciku stać, żeby, żeby nas nie zauważyli. Ale ja pojadę tędy i będzie lepiej. No i poczekamy. Nie, się na P Z cztery nie, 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 nie pcham. O Lagunia, którą sprzedałem. Też fajna, ale taki mniejszy, słabszy pancerz ma niż... Dobra, nie będę tutaj zamulał. Lecimy sobie boczkiem tego muru.
Też się strzela lecę. Ale dobra, zrobimy P Z ksyweczkę D. M, o Jezu, M siedem S, dobra, ja zastanowię, może sobie będę napieprzył. No ten ktoś mi tu przewrócił kamerę. Zerka, no, nie widzicie.
Czołg wroga wyeliminowany.
On już nie dorwał.
Mechanizm obrotu wieży zniszczony.
Tu jest, wiecie, jak ktoś się zbierze, jest naprawdę ciężko tutaj opanować cały system. Ale fajnie, zarobiście to jest z tego, z tego względu, że fajny ten wymyślili.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ja się pancerza, nie, odejdź, no.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
No widzicie, no ja się... Nie, to jest czwóreczka. Dobra, unikum na szczęście unikum parę. Dobra, ty leć haterkiem swoim i nie powinien. sto dziewięćdziesiąt. Dobra, może to wygramy, nie? Dobrze rozpoczęli plan na bank, nie? Długo będę mógłbym grać K W jeden.
Niezły strzał.
No, pięknie dostaje. Nawet się nie kapnie pewnie, nie? Boże. Dobra, ja dorwę la lago, żeby było szybciej. Sprawnie. Ja lago dorwę. Zostawcie mi lago.
Dostał.
Dobra, wygramy to, nie? Boże, nie, nie.
Jest nasz. Jednego mniej.
Dobra, zabiłem. No, może to wygramy, nie?
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Może to wygramy. Dobra. Mamy P Z. Kurczę, na sześć H P lecę z nimi. Jednego zabiłem, który miał mniej H P, miał więcej H P niż ja i mnie zabił. I że ja, i ja go zabiłem. Dobra, pięć minut. O, widzicie? Dawajcie. Ja się ukryję z tyłu, a wy lećcie. No lećcie, lećcie, szybko, szybko. Ja sobie za murkiem stanę. Może mnie nie zobaczy tutaj. Widzicie?
Ale dostał, ale dostał. To jest jedynie, że dostał. No a jak Hetzer go dorwie, to już po nim. Musiałby być hardcorem, żeby nas y, wszystkich poskładał w, w kosteczkę. To byłby bardzo dobry gracz. Ale z tego związku też wynikuje to z bardzo dobrym graniem. Otwieramy skrzynkę, sześć tysięcy kredytów. Dobra, ale wygraliśmy. W drugiej rundzie się udało, ale w pierwszej nie, ale dobrze jest. Ja wam dziękuję za oglądanie. Yy, może jeszcze dzisiaj jeden wleci, nie wiem. Yy, zostaw łapkę w górę. I trzymajcie się. Elo.